Eloszka Kokoszka! Tutaj Miss Aga!
Cześć, siemanko, Eloszka, Kokoszka!
Miss Aga Gaga z Gaga! Tak jakoś... Co, ej, co jest?
No mój drogi, ja jestem dzisiaj Miss Agą przez cały dzień. I jeśli też lubicie Miss Agę, koniecznie zostawcie kciuka do góry. A ja muszę się pomalować.
Ej, ale to ja miałem być dzisiaj Agą przez 24 godziny.
No to zobaczymy, kto będzie lepszą Agą.
Oczywiście, że ja, bo ja się bardziej postaram, mam nawet pomysł. Przefarbujemy sobie włosy. I co, Miss Aga chodzi w takich tych?
Miss Aga też była na piżama party, więc no musiałam się tak ubrać i tu nawet mam ogonek.
To jest kociak.
Idę się pomalować. Okej, przechodzimy do makijażu. Aga często robi po prostu chyba cienie brokatowe lekko i przyciemniana kreska. Nie jestem stuprocentowo pewna, ale tak mogę wywnioskować zdjęć. Okulary dużo zasłaniają.
Dobra, pora się przefarbować na czerwono. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Czy ja będę wyglądać? O nie, całe czerwone palce. Ania trochę wygrywa, bo ma perukę, to jest nie fair. Ale w sumie Aga też pewnie farbuje włosy. To by było dziwne, jakby się urodziła z takimi czerwonymi.
Makijaż gotowy. Różowe brwi same się przykleiły. To nie była moja wina. Ale najważniejszego punktu nam brakuje, czyli okularów. Oczywiście miałam te takie prawdziwe, które były w zestawie. Braliśmy na filmiku proponowanych. Czekajcie, bo jeszcze okulary nas czekają.
Czy wyglądasz jak Miss Aga? Ty, no jak zamknę jedno oko, to tak. I drugie. Co?
Ale podczas przeprowadzki się zgubiły. Ale dobra, wybrnęłam i znalazłam takie bez szkiełka, ale są okej.
Matko. Nie! Muffinka!
Jaka muffinka! Miss Aga! Miss Aga, która nie ma korony, bo też zgubiłam podczas przeprowadzki.
Ej, to jest nie fair, skąd ty masz okulary?
To były halloweenowe okulary, które przerobiłam. Oderwała mi wszystko. O matko, co ci się stało?
Ale to ja No właśnie. To ja wygrywam, bo ja...
Ale odwróć się tyłem.
Przestań się śmiać, przefarbowałem przód włosów, jest elegancko, tak?
Zanim przejdziemy do dalszej części, jestem głodna. A ponieważ Aga uwielbia saszetki, znaczy kule w sumie, miniverse, to stwierdziłam. To są jej ulubione saszetki, no, że wybierzemy ten fartuszek, więc po co się na razie ubierać, skoro i tak fartuszek nam to wszystko zasłoni.
Fartuszek.
Halo, halo, Miss Aga Kuchara wjeżdża!
Co tu się dzieje?
I pisałam do Agi.
Wow, pisałeś z Miss Agą! Ja mogę do niej zadzwonić.
A więc zadałam Adze parę pytań i napisałam o śniadanku. No i na śniadanko lubi zjeść sobie kanapeczki z masełkiem, szyneczką, serkiem. Ja nie jem mięsa i niestety w tym momencie jestem przez miesiąc na bezglutenowej i bezmlecznej diecie, dlatego wege serek i wafle ryżowe. Aga, wybaczysz.
No widzisz, ja jestem prawdziwą Miss Agą, ponieważ ja zrobię sobie chlebek z masełkiem i nutellą, ponieważ taki jest najlepszy.
Jak tylko skończę odczulanie, to się zemszczę!
Posuń się, tutaj my robimy kanapki, my, ja.
Ja robię słomę.
<laughs>
<laughs> Nie no, lubię te wafle, ale wiecie no, czasem taki zwykły chlebek <sighs> jest pyszny.
Lepiej uciekaj.
Czemu?
No, serio? Czemu?
Nie zapomnij o maśle.
Ale ja mówię, żeby on uciekał.
A, jasne.
<laughs> Pan Pusheen.
Oczywiście kawka w kubeczku z Miss Agą, kawka z mleczkiem, tak jak napisała Aga.
Jedzonko gotowe!
Okej, jeszcze mleczko kokosowe, no niestety. Oh yeah, zabieramy się do jedzonka. Będzie smacznego.
Pycha.
No jest okej. <laughs> Co mam powiedzieć, nawet masła tam nie mogłam dać.
Czyli kolejny punkcik dla mnie, bo ja mam pyszniejszy jeszcze kawusia.
Ej, Kitek, to moja kawa!
Nie, moja!
Nie, zrobiłam sobie.
Ej, no przestań, to jest moja kawa! Z masełkiem.
I nutellą? O nie, team bez masła! Z samą nutellą.
Aga jest tym z masłem.
Ja nie wierzę.
I kawusia.
Widzowie, zapowiada się długi dzień, ale wypełniliśmy kolejny punkt, ponieważ Aga powiedziała, że najczęściej wstaje o 10 rano, więc prawie idealnie, no nie?
Trzeba do niej zadzwonić i zobaczyć, czy wstała.
W ogóle nie wiem, widzowie, jak uważacie, ale mam wrażenie, że ja bardziej przypominam Velmę ze Scoobiego. Dobrze, ona się nazywa Velma? Dafne Velma. Tak, Velmę! Ej, totalnie niż Aga. Może strój troszeczkę pomoże, więc lecimy się przebrać. Jestem już przebrana. Aga z reguły nosi właśnie takie... Proszę nie zrzucać jumbo żaby, dobrze?
Czambo żaby?
Jumbo żaby. Aga z reguły nosi właśnie takie dzwony czarne, bluzkę pod spodem. Jeszcze miałam taką w sumie, którą ma na tym zdjęciu, miałam bardzo podobną, ale chyba do tego będzie bardziej pasować czarna. Taki coś i jest... Aga ma piercing. Muszę sobie dorobić piercing, moment!
Co ty tu robisz, mów Aga?
No bo... Uwaga.
Mów Aga, mów Aga. Mów Aga.
No bo ona ma czarny kolczyk, ja mam tylko srebrny taki piercing. Próbuję to przemalować!
Czy ja też muszę sobie zrobić taki tutaj kolczyk? Ej.
Mogę wziąć igłę.
Nie, dzięki, nie.
Wenflon!
Nie, wiesz co? Jesteś troszeczkę może lepsza, minimalnie. Mufinka odłożyła na chwilę okulary. <laughs> Nie, to są moje, no.
Kitek, oddawaj mi te okulary. Daj.
Dobra, już.
Żenada. Okej, teraz słuchajcie, pogadamy, może nie pogadamy. Posłuchamy prawdziwej Miss Agi, która mój telefon mnie właśnie nie poznał.
<laughs> Bo jesteś dzisiaj Miss Agą.
Kto matko? Odblokowałam telefon i to...
Siema, Aga.
Siema. W każdym razie Miss Aga nagrała nam głosówkę, więc musimy ją przecież odsłuchać wszyscy razem, bo w tej głosówce dała nam challenge.
A propos właśnie moich zwierząt.
Aga ma 5 psów i jednego kota. Ja by szczerze byłam pewna, że ma 3 psy. Nie wiedziałam, że ma kota.
Ja myślałem, że ma dwa psy.
Moim zdaniem jest bardzo ważne, żebyście też jakieś zwierzęta mieli, żebyście musieli się nimi opiekować. A macie bardzo dużo maskotek, więc fajnie by było, gdybyście brali razem 6 maskotek, 5 psów, jednego kota, jakoś, nie wiem, może podobne do moich zwierząt i po prostu nimi się opiekowali. Nie wiem, wyjście z nimi na spacer, jakaś zabawa, karmienie ich, no cokolwiek.
Leć do żabki po karmę. Ja któregoś z nich przestrzygę.
Co?
Ona ma pudla. Poczekajcie, ja mam wypisane, jakie to są zwierzęta. Porto jest pudlem.
No to super. Kto z was będzie pudem? Kirby! Dobra, Kirby nie chce.
Elmo, Lucyk, Esta są papilon. Dobrze to wymówiłam? One są takie słodkie.
Nie wiem.
Dobra, to Regina nasza będzie jednym z nich. Jeszcze mamy Efi Lchaos Apso. Jak on wygląda? Jeszcze jest kotoj. Rudy kot.
Niestety nie mamy rudego. Później złazisz stamtąd, zostajesz kotem Izagi. Nie jesteś rudy.
Kurczę. Mamy czarnego.
Przefarbujemy go.
Nie. Mamy czarnego, ale może Kuromi weźmiemy, bo ona ma takie uszy jak ten jeden jej piesek. To weźmiemy Kuromi. A może tego jako kota?
Którego?
Tego. Może nie jest rudy, ale jest taki szarawo rudy. Kurczę.
Mamy rudego kota!
Gdzie?
Koto krewetka!
No ale nie, no pusheen chce!
Koto krewetka.
Ej, Mufinka, mam pomysł! Stitcha brali za psa, więc Stitch będzie jednym z piesków, tylko niebieskim pieskiem. Czy Aga ma niebieskiego psa?
Wydaje mi się, że nie.
Ale Stitch jest dobrym, idealnym pieskiem.
Dobra, Stitch też będzie pieskiem. I jeszcze brakuje nam może jednej Kuromi na tego drugiego identycznego. O, to były trzy, wiem, gdzie jest Regina. Gdzie ty dałeś Reginę? A, zostawiłam ją w twoim pokoju. Dobra, już wiem, jak wygląda Lhasa Apso. Wygląda tak. Co my tu mamy? Mamy tak, Regina, Kuromi numer 1 i Kuromi numer 2. To będą trzy te z tej samej rasy, tak jak Elmo. To jest różowy kotek, to jest pudel.
Wiesz co? Jak różowy kotek to jest. Rudy.
Różowy powiedziałam?
Tak, różowy kotek.
No bo Aga też lubi czerwony, fioletowy, różowy, więc idealnie się ubrałam, bo jest tu fioletowy, różowy i czerwony.
I tam jest ostatni piesek. Jumbo piesek.
Czyli to jest ten chaos?
Tak.
Nie, to damy na pudla, bo pudel jest największy.
No jak? Gdzie Stitch nie jest pudlem?
No dobrze. Będziesz chaos.
Aga powiedziała, że mamy się pobawić z psiaczkami i kotkami. Kotki, będziemy nimi żonglować, co ty na to?
Dobrze, Kitek, że ty nie masz żadnego zwierzęcia.
Co ty mówisz, że mamy się bardzo dobrze zajmować kotkiem.
A ty w ogóle umiesz?
Chcę mieć kotka, rozumiesz?
Umiesz, ja też chcę, tylko się odczulam. Poczekaj, to chwilę trwa.
Kotek. Kotek! Zamienimy go w krewetkę.
To jest kota czy krewetka? Kota krewetka, Szczepan! To słuchaj, weźmiemy sobie wszystkie. Trzeba je nakarmić, napoj. Ty się zajmujesz tamtym, bo mi się nie zmieści.
Czemu? No weź, no to ty...
Mógłbyś wziąć mniejszego Stitcha.
Serio? Mówisz coś o tym, że ja powinienem wziąć mniejszego Stitcha?
Nie chodziło mi, że... Poczekaj, czekaj.
Wiesz, że tu jest serduszko?
Wiem, ja to zauważyłam, tu jest serduszko na jej pupci. Ale ja chodziło mi o to, że wziąć na przykład tego Stitcha.
No cóż, no chyba, że wolisz tego. Słuchajcie, widzowie, teraz zamówimy sobie maka, ponieważ tak, że lubi maczka.
Aga napisała, że lubi.
Ja też w miarę lubię maczka, nie za często, ale zamawiamy coś dobrego.
Czy ktoś z naszych widzów wie, czy w maku jest coś bez glutenu i bez mleka? No bo ja się boję cokolwiek zamówić.
Ale to już jest twój problem. Ja nie mam takiego problemu, ponieważ jestem prawdziwą Miss Agą.
No i jesteśmy dzisiaj Miss Agą, więc nagrywamy odcinek Eloszka Kokoszka! Dzisiaj otworzymy sobie saszety niespodzianki. Najlepsze saszety niespodzianki, które lubi Miss Aga, są z Miniverse. Otwieraliśmy je na tym odcinku, niestety nie mam aktualnie tych kul, więc trochę minus, ale spokojnie. Aga też lubi Moji Popsy. Tego chyba nigdy nie otwierała, ale przy okazji położyłam. No i Aga przecież była Biedronką, przebrała się za Biedronkę, więc zacznijmy też od tej kuli. Nie, może od Moji Popsa, bo mam do nich największy sentyment. I mamy tutaj łódź podwodną. Pryta sobie pod wodą.
<laughs> Figa.
Ja uwielbiam Moji Popsy, bo one mają zmienione w ogóle te parzyczki, one są takie rozkoszne, serio. No, jeśli ja bym miała powiedzieć, co jest moje ulubione, to Moji Popsy.
Cały czas mi włażą włosy te czerwone.
A więc przechodzimy do naszej Miraculum. Mam super dar, tak działa moc Miraculum.
Piosenka numer 1, Mufinki. A ty mówisz, że ty się wstydzisz śpiewać.
Już mam wszystko gdzieś, bo poszła nasza piosenka, ale przed tym było ciężko. Nie mogę tego otworzyć, Kitek otwórz.
W ogóle dziękujemy za tak dużo wyświetleń i taki fajny odbiór pioseneczki. Trzeba nożyczkami. Coś przeciąłem, chyba coś tu nie trzeba. No i widać, kto jest lepszą Miss Agą. No i słuchajcie, dzisiaj odpakujemy sobie kulę z Miraculum.
Ej!
Jest ona Ej no!
A to jest kolejny suwak, o matko!
No i co? Kto jest lepszy? Kto jest lepszy? Hmm? Widzowie, liczcie punktację. Kto się lepiej spisuje jako Miss Aga?
Ej, ładne. Skąd ty to masz w ogóle? To jest bombka?
No, wiesz, ile to kosztowało?
Nie.
40 zł. To było na święta i to leżało tyle czasu i czekało.
Żartujesz! Ale to w formie bombki, o to chodzi, że wyjmujesz zawartość i masz dalej bombkę.
Ciekawe, co tam jest w sumie. Co to jest?
Tego się nie spodziewałam.
Ej, co to jest? Co?
To się nie będzie ruszać, co nie?
Ej, ja cię kręcę i teraz to ja się przeraziłem, czekajcie.
Ja też. Mateczko, pokaż.
Co to jest?
Uszy? Gdzie to jest Biedronka? To jest, czekaj, czekaj, czy to jest Week?
Nie.
Nie, to nie jest ona.
To są te...
To jest czyjeś inne!
No właśnie, o to mi mówię, że to są czyjeś inne.
A, tu są wszystkie wypisane! 40 zł za samą głowę! Już myślałam, że miniaturkę dostanę.
To jest pluszaczek! Kolejny pluszaczek do kolekcji.
Miniaturkę, figurkę. Że ja myślałam, że figurkę dostanę. Kurczę, trzeba go ułożyć. Tu jest nawet makaronik i croissant do zdobycia, bo przecież to jest francuskie.
Czekaj.
A, on jest zły, on jest taki evil, wiesz. No i mamy bombkę miraculum.
Zamówiliśmy, ale niestety chyba źle zapakowali kolej. Zobaczcie, wszystko się mi wylało. W ogóle jakiś taki plaster?
No właśnie zdziwiłam się, jak to wygląda.
Pierwszy raz mam coś takiego?
Ile jest?
Okej, no nie, no jest dużo, ale się rozlało.
O, ale dużo się chyba tam pokaż.
Wszystko jest mokre.
O, szczerze?
Coś...
Zauważyłeś, że po naszych odcinkach, tym bardziej Starbucks i chyba jeszcze KFC, zamawianie do domu u nas zawsze jest pechowe.
Powiem wam tak, jak za każdym razem zamawiamy bez kamery, nie ma takiej sytuacji. Jak zamawiamy na odcinek, za każdym razem jest coś nie tak, za każdym.
Na odcinek. <laughs> Ja ci pożałowałam, bo wiedziałam, że nic stąd nie mogę zjeść.
Tak.
Aga jeszcze tam kiedyś stawiała lody z maka, uwielbiam je. I nawet ich nie mogłam zamówić.
Ej, ja mam tu dużo jedzonka dobrego. Kupiłem sobie małego burgerka, nuggetsy, ponieważ na zdjęciach było widać, że Aga chyba wcina nuggetsiki. I jako już jest dzisiaj ostatni dzień drwala, zamówiłem drwala. Jestem pewny, że Aga lubi drwala, jeżeli nie... No cóż, zadzwonimy i się potem zapytamy.
A frytki?
A, i frytas.
No właśnie, moment.
Chyba wszystko. <gasps> Sosiki.
No i Kitek, co? Dobrze się bawisz? Okej, cieszę się.
Super się bawię, powiem ci, że bycie mizagą jest super.
Super, super, cieszę się. Fajnie, fajnie, widzowie.
Najlepsza mizaga.
Za to ja inaczej sobie poradzę i witamy w mojej kuchni! Dzisiaj sobie zrobimy mini jedzonko! Wiem tylko mini wers, więc wzięłam mini patelnię. Na ten odcinek kupiłam jeszcze rzeczy ze świnką Peppą, no bo przecież Aga bardzo lubi świnkę Peppę, bo często ją nagrywa. Tylko że mamy problem, bo to są ciasteczka z pszenicy, więc jeśli będziesz chciał, proszę bardzo. A to jest jakiś banan z mango kokos, błagam, żeby to było dobre dla mnie, błagam. Jabłko, banan, mango, mus kokosowy, zagęszczony sok. Idealnie, słuchajcie. To będzie mój obiad.
Czy to wylejesz na patelnię? Nie, żartowałem.
Mam to włożyć? Dobra, spróbuję. Dobre. Jej.
Dobra, widzowie, musimy porozmawiać. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja na odcinkach próbowałem z 10 razy kupić George'a, a świnki Peppy nie ma w domu, chyba gdzieś się zgubiła.
Wiesz co, ja po przeprowadzce już nie ogarniam, co jest gdzie.
Tak. Okej, to sobie przetestujemy jeszcze ciasteczka świnki Peppy. Okej, to są takie zwykłe... Ej!
To?
No to nie ma w ogóle...
Na druku?
To ma zboże zamiast...
No bo tam nie miała być świnka Peppa. To jest po prostu jej Powiedz, czy są dobre, powiedz, czy są niedobre, żebym ja miała w głowie, że chociaż ich nie zjadłam. Błagam.
Są okej.
Kurczę.
Jak grzanki.
Ja słyszałam jak żabki.
Nie, jak grzanki.
Kotej, Elmo, Lucek, Pudel to był...
Kotej. Siema, Kotej.
Wiem, ona często to dała.
Pudel!
Znowu zapomniałam.
Gdzie jest Stitch?
No, ty się nim opiekujesz, matko! Peruka, nie buntuj się! I słuchajcie, mam w ogóle płytę Viki Gabor, ponieważ w ogóle Aga spotkała na żywo i Viki Gabor i spotkała na żywo Dove Cameron. No tego nie daruję, naprawdę, uwielbiam ją! Jak byłam młodsza, to oglądałam non-stop filmy i seriale, gdzie była Dove Cameron.
Kto to jest? <laughs> Tak zapytam.
Na pewno ją znasz. Aga również lubi LOL Surprise, a tak się świetnie składa, że Aga ma szalone pomysły, więc moi drodzy,
Kto to jest? Nie. Nie, nie, przestań, proszę cię, Muffinka!
zapraszamy wszystkich do dołączenia do naszego teamu muffinkowo-agowego.
Mów Agi.
Subskrybuj jej.
Subskrybuj Mów Agę, nowy kanał, Mów Aga.
Mów Agę. Może powinniśmy taki założyć. Proszę Państwa, z okazji nowego kanału. <laughs> Jak się Kitek boi.
Przestań już, bo cały pokój mam w tym. A, okej, to było takie słabe.
No to są te takie mniejsze, ale one były fajne właśnie.
Znaczy, słabsze, bo to, co było ostatnio, to jeszcze nie posprzątałem.
Racja, teraz zagramy sobie w grę planszową. A Aga odpowiedziała, że lubi Monopoly, ale też Aga przecież lubi Squishmallowsy, bo również miała zdjęcie tak jak ja właśnie, że leży w tych Squishmallowsach, więc Monopoly Squishmallowsowy będzie idealnym połączeniem dla Agi. I tak jak wiecie, albo nie wiecie, ja kocham Squishmallowsy, więc z chęcią zagramy sobie w Monopoly. Ja rezerwuję pionek żabki.
A nie możemy na komputerze zagrać w Monopoly, co?
Ale patrz, jak one się już naszykowały, no strasznie się cieszą.
No dobra, no. Kupuję to.
Myślałam, że więzienie chcesz kupić, ale dobra.
Nie, kupuję to.
Panterka, jaka słodka.
A żaba gdzie jest?
A czekaj, bo ona w Business Tour ta gra, tak?
No tak, ale tak, to jest to samo.
I to jest to samo? Tylko że na kompie?
Ej, ale gdzie tu jest jakiś kotek? Grzybek. Co ty robisz?
Gotuję bubble tea, ponieważ Miss Aga lubi bubble tea, tylko musi być kwaśne, więc zaraz to zrobimy.
Co?
A skoro mam taką tapiokę i ona jest bez glutenu, mam nadzieję, błagam.
No to poczekaj! A Miss Aga lubi Giga Pusheena?
Nie wiem tego, ale wiem, że lubi bubble tea. A ponieważ dzisiaj mi się nie chce nigdzie wychodzić, a mało tego, jak nam rozleje kole, to na pewno będzie coś nie tak z naszym bubble tea dzisiaj. Więc pierwszy raz w życiu spróbuję gotować. No czemu? Wow, ale one się odbijają. Czajcie. Totalnie, ale sprężyste.
Dobra, a Jumbo żabę?
Nie wiem, nadal nie wiem. Gotowy w 5 minut.
Dobra, ale Stitcha to już musi lubić, przecież to jest jej piesek, w sensie nasz, ale jej.
Czajki, tak patrz na te kolory! Jaki sztos! Mamy naszę herbatkę z malinowym soczkiem. No i możemy wrzucić, patrzcie, nasze bąbelki. To jest pytanie, jak one smakują. Niejako. I tak nie?
<laughs> Niedobre.
Ale nie, no, te bubble tea, one mają jakiś smak, albo po prostu może namiękają smakiem tego.
Nie wej, ale przy te kuleczki, no właśnie.
Za mała rurka. Może tak.
<coughs> Zakrztusiłam się.
Nie no super, pyszne rurki. Rurki, kulki. A, dobra, to pogramy sobie w Robloxa. Co by tu zagrać?
A my w takim razie napijemy się naszej bubble tea i z naszymi psiakami. I kotem. Kotaj, kotej, kotej. Poglądamy sobie Ricka i Mortiego, bo Aga go lubi. Go lubi. Ich lubi oglądać. O, i Króla Lwa.
Słuchajcie, widzowie, stało się, niechcąco ubrudziłem mojego pushina właśnie tą czerwoną farbą. Nie jesteś rudy, Przefarbujemy go!
Kurczę. Mamy czarnego. Nie.
Ale mam ten do kąpieli ze świnką Peppą, więc po prostu pora go umyć.
Świnką Peppą.
Chodź, Pusheen!